Witam wszystkich serdecznie na moim kanale w dniu dzisiejszym. Yy, całkiem przez przypadek, przyznam się szczerze, dowiedziałem się rzeczy niesłychanej. Niesłychanej, niezrozumiałej i podejrzewam, że przez wielu z Was yy, również Was zaskoczyła pewna rzecz. A już mianowicie mówię. Nvidia wprowadziła genialne rozwiązanie, po prostu genialne. Nvidia Apps. To jest właśnie to okno, które tu widzicie. To jest Nvidia Apps. Nie powiem, zarąbiście to wygląda. Ok. Wszystko, można powiedzieć, jest ok. Nie mam się czego czepić. Mamy stronę główną, mamy sterowanie, grafikę, system, zarządzaj, ustawienia, et cetera. Ach, wszystko, tak? To teraz wam powiem, że nie wszystko. Nie wszystko i co niektórzy się mocno zdziwią. Wcześniej była to aplikacja Nvidia Experience, czyli coś, co pozwala nam, twórcom, na różne platformy streamingowe, między innymi e, wziąć i e, włączać tak zwanego live'a, czy też z gry, czy też e, tak jak ja teraz wam pokazuję, e, z pulpitu, z desktopa i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Natomiast co niektórzy mogą się zdziwić, dlatego że mamy możliwość zapisu, ale zobaczcie, tylko i wyłącznie mamy możliwość zapisu z gry, z pulpitu do pliku. Nie mamy tak zwanego live streama, którym byśmy mogli transmitować na żywo, czy też na YouTube'a, czy inną platformę streamingową naszej rozgrywki wideo, czy też tego, co tutaj na pulpicie się dzieje. Nie możemy po prostu robić poprzez to żadnych live'ów. Moim zdaniem to jest duży strzał w kolano przez Nvidia. Ja nie wiem, dlaczego to zrobili i w jakim celu, ale to jest to tak jakby wziąć, powiedzieć, że a dobra, cofniemy się o stulecie wstecz.
To jest po prostu idiotyczne, idiotyczne posunięcie ze strony Nvidia, bo yy, ja rozumiem, dużo osób korzysta z różnych platform streamingowych yy, i różnych aplikacji, które to obsługują, począwszy jak O B S czy yy, jakieś tam inne platformy, yy, aplikacje, przepraszam, które, obsłu-, yy, które jak gdyby pozwalają zarządzać platformami streamingowymi, ale jeżeli ktoś nie chce wodotrysków, kwiatków i innych cudeństw, tylko chce prosty, zwyczajny streaming yy, na żywo z gry wrzucić sobie na YouTube'a czy na inną platformę streamingową, to tego w tej chwili już dzięki uprzejmości oczywiście Nvidia nie może tego zrobić. Czyli co? Nvidia po prostu naciągnęła kurek od flinty, przyłożyła się do kolana i po prostu pociągła za spust. Bo tym samym wielu twórców yy, jak gdyby zostało skazanych, żeby móc transmitować rozgrywki live, czy to też z gier, czy też yy, jakieś transmisje, zostały zmuszone do zewnętrznych aplikacji, które to umoż- będą umożliwiać. Natomiast yy, w żaden sposób już w tej chwili nie można tego streamować na żywo, yy, czy też na, na YouTube'a, czy też na inny kanał, yy, poprzez aplikację Nvidia. Kochani, łapa w górę, komentarz pod tym filmem, nie zapomnijcie o subskrypcji i o dzwoneczku, który tam na dole macie, jak i również o komentarzach. Co sądzicie na ten temat? Czy to dobre posunięcie, czy jednak może niekoniecznie? Czy wykorzystywaliście kiedykolwiek Nvidia Experience do yy, streamingowania waszej rozgrywki na YouTube'a czy inną platformę streamingową? I czy faktycznie to jest dobre posunięcie? Bo moim zdaniem, osobistym odczuciem nie. Ze względu na to, że niekiedy można było wcześniej z tego rozwiązania skorzystać tak na szybko i wszystko działało. A teraz po prostu ostatnimi czasy instaluję, włączam, patrzę, nie ma.
Nie ma tego, co było. Ja rozumiem, można zmienić, tak jak już mówiłem, nakładkę, można ulepszyć to graficznie, cały interfejs. To wszystko ok, ja to rozumiem, to jest ładne, to się może podobać. Ale dlaczego bierzecie i usuwacie coś, co było funkcjonalne w tej nakładce? Również zachęcam do wypowiedzenia się może przedstawicieli Nvidii albo bezpośrednio o zajęcie swojego zdania w komentarzu producenta tegoż oprogramowania. Może jest jakiś cel, o którym nie wiemy, a może po prostu zwykły kaprys. Z tą dygresją, jak gdyby, zostawiam Was, zachęcam jeszcze raz do łapek, do komentarzy, do subskrypcji, do dzwoneczka. Trzymajcie się, do następnego. Hej!